Kłaniam się Państwu, Łukasz Warzecha, Polska na serio Biznes. Dzisiaj ze mną jest Marcin Nowacki ze Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Witam Cię, Marcinie.
Dzień dobry, witam.
I porozmawiamy o tym, jak nam idzie i rządowi, jak idzie odmrażanie gospodarki, bo od poniedziałku chyba najważniejsza do tej pory faza tego odmrażania weszła w życie. Wreszcie mogą działać salony fryzjerskie, mogą działać salony kosmetyczne, może działać gastronomia. To są chyba największe zmiany do tej pory z tych od momentu, kiedy wszystko zostało zamrożone. No ale też jest dużo wątpliwości wokół tego. Chciałbym zacząć od pytania bardziej ogólnego, to znaczy jak Związek Przedsiębiorców i Pracodawców ocenia tempo, w jakim odmrażana jest gospodarka. Z P P już dosyć dawno temu proponowało dosyć szczegółowy kalendarz odmrażania poszczególnych etapów. Na ile rząd, można powiedzieć, że podąża śladem tego kalendarza, na ile to odpowiada potrzebom, które wam zgłaszają przedsiębiorcy?
Ja sądzę, że generalnie to odmrażanie w Polsce należy ocenić pozytywnie. Ono ma swoje lepsze i, i gorsze etapy i, i często pojawiają się zapisy, które, które może trzeba później szybko zmieniać, ale to się dzieje, w sensie rząd i, i instytucje państwa reagują na głosy przedsiębiorców. My już ósmego kwietnia opublikowaliśmy apel o bezpiecznych powrotach do pracy. Od ósmego kwietnia systematycznie publikowaliśmy dobre praktyki robione z biznesem, jak bezpiecznie wracać. Robiliśmy szczegółowe wytyczne dla, dla fabryk, dla gastronomii, dla usług typu kosmetyka, fryzjerzy, dla handlu, dla hotelarstwa. I muszę powiedzieć, że no, duża część tych wytycznych, którą publikowaliśmy jeszcze w kwietniu, dzisiaj odnajduje, odnajduje się w rzeczywistości, aczkolwiek taką główną naszą, głównym naszym wezwaniem wtedy było to, aby odmrażać się co tydzień. To, to się odbywa w odstępach dwutygodniowych, ale, ale też bardzo ten kalendarz został jakby, jak został ogłoszony już, Pamiętam w drugim etapie, jak został ogłoszony kalendarz i te, te odstępy dwutygodniowe, to dotychczas ich się starano dochować. Także generalnie pozytywnie, są tam dziwaczne zapisy w tych rozporządzeniach Rady Ministrów co jakiś czas, ale jak powiedziałem, no mamy jakiś taki szybki tryb konsultacji. My nauczyliśmy się na to szybko reagować i staramy się dawać szybko feedback, że coś jest niewłaściwie napisane albo po prostu głupio, coś zostało sformułowane. Ale myślę, że w tych kluczowych branżach, o których była mowa, to przedsiębiorcy są, są w miarę zadowoleni z tego, jak to, jak to wygląda.
W cyklu Polska na serio Biznes rozmawiałem niedawno z doktorem Marcinem Kędzierskim z Krakowskiego Uniwersytetu Ekonomicznego. Doktor Kędzierski przez kilka dobrych tygodni w zasadzie codziennie robił pogłębione podsumowanie tego, co się wydarzyło, również pod kątem gospodarki, choć głównie rozwoju epidemii. I w tej rozmowie padła taka teza, między innymi, że w poszczególnych etapach odmrażania gospodarki widać um, wpływ różnych lobby związanych z konkretnymi biznesami i ponieważ niektóre są silniejsze, inne są słabsze, więc też ta strategia nie jest taka do końca spójna. Wy oczywiście działacie w interesie swoich członków, to jest zrozumiałe i normalne, ale czy faktycznie jest tak, że można powiedzieć, że to odmrażanie tam jest intensywniejsze, gdzie ktoś ma większą siłę nacisku? Jak to wygląda z waszego punktu widzenia?
No, na pewno w społeczeństwach demokratycznych i takich systemach, demokratycznych systemach stanowienia prawa, no ten głos zorganizowanych grup, grup interesu jest istotny i no po to powstało Z P P dziesięć lat temu, aby, aby zbudować reprezentatywny głos dla sektora głównie małego i średniego biznesu. Także na pewno tak jest, jeżeli da się, i to widzieliśmy w tych, w tworzeniu dobrych praktyk, czyli tam, gdzie biznes mieliśmy lepiej zorganizowany i szybciej byliśmy w stanie pokazać, jak wracać do pracy bezpiecznie, tam wydaje mi się ten też dialog z, z rządem, z, z instytucjami był łatwiejszy. W niektórych branżach było trudniej. Ja na przykład oceniam, że zakłady fryzjerskie mogły być spokojnie wcześniej otwarte i, i oni naprawdę byli świetnie przygotowani, jak się do nich zeszło i zaczęło z nimi rozmawiać, no to te standardy higieny by, są i, i były bardzo wysokie, ale z jakichś przyczyn to się nie, nie udało, a myślę, że na, w tym drugim etapie spokojnie mogli się znaleźć. Także no, pewnie tak jest, ale to jest naturalny proces i, i trochę powinien nas motywować i stymulować do tego, aby być lepiej zorganizowanym, aby, aby umieć, umieć szybko odpowiadać na, na zapotrzebowanie no, otoczenia, w którym funkcjonujemy jako przedsiębiorcy.
No, żeby było jasne, ja też nie, nie mam do grup interesu pretensji, że się organizują, bo to jest właśnie normalne, to już jest sprawa rządu, jak on te różne interesy równoważy i dopuszcza do swojej strategii. Ale skoro zacząłeś mówić już o fryzjerach, prawdę mówiąc chciałem zacząć od gastronomii, ale dobrze, to zacznijmy od fryzjerów, zwłaszcza że ja właśnie <laughs> jak niedawno, jak widać, skorzystałem i to pierwszego dnia, bo już w poniedziałek skorzystałem z salonu fryzjerskiego, tego, do którego zawsze chodzę. I po wizycie w tym salonie też, żeby skonfrontować rzeczywistość z wymogami, przeczytałem sobie ustalenia czy wytyczne dla branży. Na stronach rządowych można znaleźć takie sprecyzowane dla poszczególnych branż ustalenia. No i powiem tak, owszem, czekałem na zewnątrz tego salonu, owszem, są odstępy, nie wszystkie stanowiska pracują. Zresztą w tym salonie, w którym ja się strzygę, jest kilka stanowisk, ale one są wszystkie od siebie oddalone, bo tak już salon był zaprojektowany, więc tu nie ma tego problemu. No ale na przykład tam w tych wytycznych są dokładne wymagania dotyczące odzieży klientów, że tam mają być jakieś rozwieszone, roztasowane te ubrania, jakieś worki foliowe. No ja poczytałem tego trochę i mam wrażenie, że gdyby tak chcieć co do litery wypełnić te wytyczne dotyczące właśnie a to odzieży klientów, a to wody dla klientów, a to tego, jak ma wyglądać dezynfekcja wszystkiego, łącznie ze stanowiskami do mycia głowy i tak dalej, i tak dalej, to w zasadzie część salonów fryzjerskich musiałaby się po prostu zbudować na nowo albo poważnie przebudować. No i teraz jest pytanie, na ile te wytyczne, które ostatecznie zostały przyjęte, odpowiadają rzeczywistości i możliwościom biznesu, akurat w przypadku tej branży.
No ja myślę, że jednak w osiemdziesięciu przypadkach one, one mają swoje uzasadnienie. Zgadzam się, że w każdej, w każdej branży znajdujemy zapisy, które są za mocne albo są pewnym trochę jakby wynaturzeniem całego procesu. To pewnie się bierze stąd, że przy tych wytycznych pracowali również epidemiolodzy i, no i, i tam widać ich, <laughs> ich zapisy, trochę takie, które są oderwane od, od rzeczywistości prowadzenia biznesu.
Ale ja akurat przy zakładach fryzjerskich w to byłem osobiście zaangażowany, jak robiliśmy dobre praktyki i przechodziłem ten proces z naszymi członkami obsługi klienta i pozostałe aspekty właśnie to, aby nie mijać się z innymi klientami, aby być, procedować zgodnie z tą zasadą just, just in time, aby być, przejść dezynfekcję, jak się wchodzi, jak się wychodzi, być w masce podczas strzyżenia. To wszystko jest realizowane i, i absolutnie wykonalne, nie jest to jakieś tam duże dodatkowe obciążenie. No problemem przy dużych zakładach jest oczywiście dezynfekcja powierzchni, bo to jest po prostu jakby praca ciągła, która powinna być wykonywana. No ale wierzę tutaj w zdrowy rozsądek, że jakby ta dezynfekcja dotyczy tych miejsc, gdzie ta ciągła dezynfekcja tych miejsc, gdzie jest klient i gdzie się wymienia klient, a nie całego gabinetu i codzienne ozonowanie tego gabinetu. Aczkolwiek jak, jak, jak powiedziałem, no pewne absurdy się pojawiają. Przy gastronomii takie absurdy też są. Jest jeden taki fundamentalny. Mam nadzieję, że za chwilę on zostanie po tych kilku dniach no, sprowadzony do, do rzeczywistości, do, do praktyki biznesu.
No i właśnie ciekaw jestem, ciekaw jestem, który masz na myśli, czy ten, o którym ja myślę, czy jakiś inny.
O tym, że wspólnie nie możemy iść do restauracji, jeżeli nie, nie mieszkamy pod jednym dachem.
Tak jest.
No to jest absurd, to jest typowy absurd i on niestety ta w wytycznych jakby pojawiając się trochę ośmiesza tą całą sytuację, no bo oczywiście to nie ma miejsca. Ludzie, po to są otwarte restauracje, aby móc się spotkać ze współpracownikiem, z partnerem biznesowym, ze znajomym w, w pewnym reżimie, nowym reżimie sanitarnym. I, i głównie takie spotkania się odbywają i, i koniec, kropka. Także ten zapis w wytycznych jest po prostu absurdalny i trzeba go zmienić, dopasować do rzeczywistości, tak aby nie, nie było takiego wyśmiewania się z państwa i z tego, jak państwo się zachowuje.
No tam w zasadzie jest dopuszczona możliwość, że dwie osoby, które nie mieszkają ze sobą, siądą przy jednym stoliku pod warunkiem, że jest pleksiglasowa <laughs> przegroda, co trochę zaczyna mi przypominać rozmównicę więzienną, gdzie też, no jak wiadomo, dwie strony są oddzielone, jeszcze można by telefon tam uruchomić, żeby było łatwiej rozmawiać. Natomiast to
Tym bardziej, że ja przypomnę, że w miejscach pracy nie musimy mieć um, tego typu ograniczeń, czyli w miejscu pracy, gdzie nie przyjmujemy klienta zewnętrznego, w biurze, ja chodzę do biura już codziennie i za chwilę będę jechał, W miejscach pracy generalnie jest tak, że możemy przebywać ze współpracownikami. No to nie widzę sensu, aby nie móc z nimi wyjść na lunch do, do restauracji i, i podobnie przebywać. To, to musi być szybko dopasowane. Zakładam, daję temu zapisowi kilka dni jeszcze funkcjonowania.
Ja zacząłem się zastanawiać, czytając wytyczne i dla gastronomii, i dla salonów fryzjerskich, zakładów kosmetycznych, czy to nie jest tak, że część przedsiębiorców, przynajmniej na razie, nawet jeżeli oni są już pod ścianą, jeżeli chodzi o możliwość utrzymania swoich biznesów, dojdzie do wniosku, że wytyczne są tak wyśrubowane, że gdyby oni chcieli je spełnić, działać w pełni legalnie, to musieliby zainwestować pieniądze, których już i tak nie mają, a z kolei konsekwencją tych wytycznych jest to, że przychód się zmniejszy znacząco, nie tylko dlatego, że mniej ludzi chodzi do restauracji, no do fryzjera może nie, bo to podobno szturm się odbył, no ale do restauracji wciąż tak, ale również dlatego, że na przykład wchodzi w grę zmniejszenie liczby miejsc, no czyli automatycznie przychód będzie niższy. Więc ci ludzie albo postanowią biznesy zamknąć, albo zaczną zwalniać ludzi i będą czekać na jakiś lepszy czas. Czy macie sygnały o tego typu wątpliwościach, tego typu reakcjach na te wytyczne?
Nie, ja nie mam żadnego sygnału, że z uwagi na wytyczne ktoś się nie otwiera. Znam przedsiębiorców i restauratorów, i hotelarzy, którzy się nie otworzyli na czas, jeszcze nie otwierają, z uwagi na sytuację na rynku. Czyli mają świadomość, że jest cały czas bardzo mało klientów, do hoteli rezerwacje goście jeszcze nie przyjeżdżają, jest to bardziej czas na to, aby zbierać rezerwacje na wakacje, bo dopiero po otwarciu mogli to robić i zbierać realne rezerwacje. Znam restauratorów, którzy też mają świadomość, że tych klientów jest bardzo, bardzo mało. Widzą, jaka jest pogoda i czekają z otwarciem restauracji, aby to połączyć z realnym otwarciem ogródka, bo uważają, że przy takiej pogodzie, jaką, jaką mamy i generalnej takiej jeszcze no, jest pewien strach i, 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 i ten popyt jest znacząco mniejszy. No, chcieliby zapewnić klientom na samym początku funkcjonowania restauracji ten komfort i przestrzeń na zewnątrz i czekają, jeszcze kilka dni czekają na to, aby otworzyć restaurację. Także takie, takich sytuacji znam dużo, ale to jest jednak reakcja na to otoczenie makro, na sytuację popytową na rynku i świadomość, że tych restauracji całych nie zapełnią, że chcą coś lepiej przygotować, coś więcej zrobić.
Te odstępy na początku w mojej ocenie jednak nie są problemem, choć znam restauratorów, co na to narzekają w sposób naturalny. Liczą, ile mogą mieć gości, wiedzą, jakie mają koszty i, i, i to jest, to jest wyzwanie. No, trzeba niestety przeformułować na nowo biznesplany i, i koszty funkcjonowania tych biznesów. Ale, no, ale realnie też musimy mieć na uwadze, że te restauracje nie zapełnią się tak, jak się zapełniały przed kilkoma miesiącami. W związku z tym te odstępy i wytyczne znacząco zmniejszają możliwości przyjęcia gości, ale zakładam, że w wielu miejscach i te miejsca nie zostaną szybko wypełnione. Z uwagi na rynek i na to, jak, z jaką rezerwą ludzie podchodzą do, do tych spotkań w takich bardziej na zewnątrz, towarzyskich czy, czy, czy quasi-masowych. Także rynek na, na razie tutaj jest ograniczeniem i popyt, te zachowania konsumenckie, a nie same wytyczne, aby się otworzyć.
Wspomniałeś tutaj o hotelach, o turystyce. Zastanawiam się nad tym, jaka będzie tendencja cenowa, jeżeli chodzi o wakacje w tym roku. No przede wszystkim w kraju, bo co do wyjazdu gdzieś dalej, prawdopodobnie to będzie możliwe w jakimś ograniczonym regionie. Jest mowa w tej chwili o krajach Grupy Wyszehradzkiej. Natomiast pewnie większość osób pojedzie na wakacje w kraju. No i tutaj mamy taki ciekawy czynnik w postaci pomysłu, bo na razie to jest pomysł wciąż jeszcze, tak zwanego bonu wakacyjnego tysiąc złotych, z czego dziesięć procent, czyli sto złotych miałby wyłożyć pracodawca. Ja postawiłem tezę, że to spowoduje natychmiastowy wzrost cen, normalny mechanizm rynkowy. Natomiast jest też pytanie, bo tu mamy w turystyce ciekawą sytuację. Jest pytanie o to właśnie, jak się będą zachowywać ceny. To znaczy z jednej strony można powiedzieć, że ludzie, którzy albo się boją o swoją sytuację finansową, albo już mają ją gorszą, będą musieli oszczędzać, więc logika by nakazywała obniżenie cen. Ale z drugiej strony, skoro bardzo dużo ludzi, którzy wciąż mają pieniądze, nie będzie mogło wyjechać za granicę, no to będą te pieniądze chcieli i mogli wydać w kraju. Czyli to z kolei jest impuls, żeby ceny podwyższyć, plus ten bon, no, który jest ewidentnym impulsem do podwyższenia cen. Jakiej ty się spodziewasz sytuacji, jeżeli chodzi o ceny wypoczynku w kraju w tym roku?
No, zakładam, że jednak one się będą znowu zmieniały i dostosowały do rynku. Wiem już, bo pracujemy, pracujemy z hotelarzami, że w najciekawszych i najlepszych hotelach w Polsce, u polskich hotelarzy, ceny na wakacje wzrosły. Na tym etapie no mają, są w pełni świadomi swojej sytuacji i, i sytuacji też na poziomie regionu i w ogóle turystyki europejskiej.
I klient wymagający, no, który najpewniej będzie musiał też pozostać w Polsce, będzie gotowy więcej zapłacić za te najlepsze, najciekawsze miejsca. Ale no, to podnieśli teraz przy, przy otwarciu rezerwacji te ceny na okres wakacyjny. Co będzie za miesiąc? Myślę, za miesiąc albo za nawet dwa tygodnie, bo miesiąc to późno. Ale myślę, że na bieżąco te ceny będą się zmieniały i będą musieli reagować. No jeżeli te rezerwacje nie będą spływały, ceny spadną. Także dynamika na rynku musi, musi być. No rzeczywiście ja, ja obstawiam, że polska turystyka i hotelarze, pensjonaty, agroturystyka w tym roku będzie zapełniona. No, Polacy będą chcieli wyjechać i, i wyjadą. I, i trochę te ceny zależą od tego, kiedy będzie ta fala rezerwacji i wykupywania miejsc, bo na razie to wygląda, bym powiedział, skromnie.
A jak,
Tak, tych rezerwacji jest mało. Co ciekawe, w niektórych regionach w Polsce Niemcy rezerwują, pomimo że ciągle mamy ograniczenia, ale na wakacje rezerwują hotele.
a jak oceniasz ten, ten, ten pomysł bonu wakacyjnego? Czy waszym zdaniem to ma sens? Jakie są sygnały od pracodawców, jeżeli w ogóle jakieś są?
No, fundamentalne sygnały od pracodawców są takie, że jeżeli on ma być, to, to powinien być w pełni odliczony od, od ZUS, od składek na, na ZUS. Także to jakby taki, taki fundament. No, prace trwają. Ja być może nawet w tym tygodniu będziemy w, w, w tej sprawie rozmawiać z Ministerstwem Rozwoju. Myślę, że dla tych małych i mikro to jest, to jest pewne narzędzie wsparcia, w tym sensie, że, że pensjonaty, agroturystyka widzą w tym szansę dla, dla siebie i taki bodziec dla, dla osób, które pewnie by nie pojechały na te wakacje i, i mogłyby w takie miejsca, w takie miejsca pojechać. No zobaczymy, jak te przepisy i te, ten pomysł będzie ostatecznie sformułowany, bo to jest zawsze, jakby jest pewna idea, a wiemy z praktyki legislacji, że no, te pomysły później mogą być bardzo różnie zapisane. No, na pewno nie, jakby nie chcemy, aby to był dodatkowy koszt i takie są bardziej pomysły, aby to nie był dodatkowy koszt dla pracodawcy, no bo, bo dzisiaj najzwyklej pracodawców na to nie stać. Rozumiem, że jakby gotówkowo ten pieniądz powinien pochodzić gdzieś z systemu gospodarczego, no ale powinien być odliczony. No, koniec końców zapłacą podatnicy i, i państwo za tego typu stymulacje.
No to o jeszcze jednej sprawie chciałem porozmawiać, ostatnio głośnej. Ja myślę, że Warto o niej wspomnieć, czyli o tak zwanym proteście przedsiębiorców. No mówię tak zwanym, dlatego że nikt tak naprawdę do końca nie wie, kto w tym proteście uczestniczy. Ja zakładam, że tam rzeczywiście może być jakaś grupa przedsiębiorców, którzy z różnych powodów są w tej sytuacji zdesperowani, no ale na pewno to nie są wszyscy uczestnicy. Na czele tego stanął pan Tanajno, kandydat na prezydenta. Czy, czy twoim zdaniem jest jakiś większy potencjał, tak jak obserwujecie nastroje wśród przedsiębiorców, żeby w ogóle jakiś tego typu protest w przyszłości, być może już nie pod przywództwem pana Tanajny, tylko pod przywództwem autentycznych przedsiębiorców, żeby on doszedł do skutku, żeby się odbył, czy też innymi kanałami ewentualne oczekiwania, pretensje, niezadowolenie przepływają i są uwzględniane przez rząd?
No, jak powiedziałem, ten proces reprezentowania poszczególnych grup interesu w Polsce ma miejsce od, od wielu lat i on się dzieje. Jakichś takich masowych protestów my nigdy nie, nie zakładaliśmy, aby robić. Ten strajk też nie był, sam, sam organizator później mówił, że to strajk wszystkich Polaków. No bo rzeczywiście ja tam, ja nie znam żadnego przedsiębiorcy, który tam był i, i nie znam żadnego członka naszego, który tam był, a mamy ponad pięćdziesiąt tysięcy firm w Polsce. Także absolutnie nie, nie postrzegam tego protestu jako reprezentacji środowiska przedsiębiorców. No ale zrobił, no jest takie zapotrzebowanie polityczne i myślę, że głównie z tego to się wzięło, wziął ten protest i, i ta narracja. Ja, ja zawsze byłem sceptyczny, czy duże strajki to, to jest narzędzie dla przedsiębiorców. Uważam, że jesteśmy na tyle zorganizowani w, w grupach branżowych i, i też regionalnie, lokalnie, że umiemy działać w inny sposób. To musiałoby być narzędzie w sytuacji jakiejś naprawdę ekstremalnej, skrajnej dla kondycji polskiej gospodarki i państwa polskiego, gdzie naprawdę należałoby w ten sposób zabrać głos. Ale jak powiedziałem, jesteśmy zorganizowani, pracujemy w różnych zespołach, w różny sposób staramy się wpływać na rzeczywistość i myślę, że to jest bardziej skuteczne, niżeli wychodzenie na ulicę. Tak długo jak sytuacja jakaś, sytuacja gospodarcza i sytuacja państwa nie jest, nie jest krytyczna.
Bardzo dziękuję. Moim gościem w programie Polska na serio Biznes był Marcin Nowacki ze Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Łukasz Warzecha, kłaniam się Państwu. Do zobaczenia.
Dziękuję.